Witam wszystkich w pierwszym odcinku PaSQDy podglądają. Jaki ma cel i jakie jest założenie tej nowej serii? Otóż pomyślałem sobie, że oglądanie członków klanu P S Q D po raz kolejny, no może i jest ciekawe, może i te walki są interesujące i na pewno staram się wybierać i pokazywać takie, które coś sobą wnoszą, ale też wyszedłem z założenia, że fajne, fajnie byłoby pokazać Wam również walki innych graczy, których mam przyjemność albo znać, albo którzy zechcą wysłać swoje powtórki, do czego szczególnie zachęcam. I dzisiaj taką powtórką inaugurującą całą tę nową serię będzie powtórka mojego kolegi z randomów, czyli Jinete_Nocturno z klanu Dawny Kotch, czyli aktualnie Elite. Jinete jedzie w Plutonie z graczem Zarazni, tak to się chyba czyta, i tamten drugi jedzie w T pięćdziesiąt siedem Heavy, a Jinete w już obecnym na kanale i pokazywanym, bardzo przeze mnie lubianym, bo jest to niesamowity czołg, czyli F V dwieście piętnaście B sto osiemdziesiąt trzy. Jak się pewnie domyślacie, tutaj też się będzie dużo dziać, będzie dużo fajnego strzelania. Ja tę powtórkę już widziałem i naprawdę nawet jest taki moment, że sam jeden zawodnik z drużyny przeciwnej pyta po prostu, co się stało, ale też bitwa będzie całkiem emo-, emocjonująca, będzie trochę fajnych medali, więc uważam, że jak na początek dużego wyboru szczerze mówiąc nie miałem, bo jeszcze jako, że to jest tak naprawdę start całej nowej serii, to dużo osób o nim nie wie, więc musiałem prosić po znajomych. Wybrałem sobie ten, ten, tę powtórkę, ten replay, bo jest całkiem ciekawy, ale już mam kolejne w drodze, także możecie spodziewać się kolejnych fajnych powtórek i będę starał się również jakby propagować tę nową serię wśród innych osób, żeby podsyłały i pewnie coś Wam się na pewno spodoba. Dobrze, pogadałem sobie. Spójrzmy jeszcze raz, linia Zygfryda, skład widzicie jaki jest, no dziesiątek czternaście po jednej stronie, czternaście po drugiej i biedne dziewiątki po jednej na samym dole. No trochę szkoda, tutaj stoi bardzo ładnie obiekt dwa sześć osiem, czeka aż wyjedzie mu Maus pod lufę, Jinete podjeżdża i tak samo czeka aż ten Maus się pojawi. I teraz zobaczcie, Maus tak trochę się czai, troszkę powolutku. E, zauważcie też, że Jinete nie ma innych pocisków. O, Maus bardzo ładnie wyjeżdża side scrapem. Poleciał pierwszy strzał za sześćset pięćdziesiąt dwa, obiekt zaś za ponad osiemset. Więc ten strzał do udanych nie należał. E, No, jak na ten czołg był to wynik słaby. Tutaj drugi F V w naszej drużynie zniszczył I S A czwartego, więc yy, <clears throat> na razie jest jeden do jednego. I czekamy dalej, aż Maus wyjedzie. Czy mu się znowu, czy Jinete uda się sprowokować go do jakiegoś wyjazdu, czy może podjedzie pod lufę. O tym się zaraz przekonacie. Na razie nic. <clears throat> Walka. No powiedzmy tam jeden czołg po lewej stronie broni zielonego, dużo czołgów w mieście. Rozstawienie wydaje się w miarę, w miarę rozsądne. I no cóż, tutaj widać już są pierwsze czołgi, tak jest A M X, jest S sto, jest I S osiem, tutaj Foch nasz się ostrzeliwuje i właśnie w tym momencie G W S sto ubija członka Plutonu, czyli T pięćdziesiąt siedem Heavy spadł. Szkoda, bo jest naprawdę też fajny i porządny czołg, więc na pewno by się przydał. Teraz Jinete wyczekuje tego I S A osiem, czy podjedzie? No właśnie, jeszcze nie. O, teraz proszę bardzo i patrzcie na to. <laughs> I to był właśnie ten strzał za tysiąc siedemset H P i teraz jeszcze czekajcie. A nie, to przepraszam, to, to później będzie. Zaskoczenie przeciwnika. No ten I S osiem, chciałem właśnie mówić wcześniej o tym, ale to nie był ten dokładnie I S. Skrócono jego męki, bo on by jednak w tej walce tylko dziesiątych tierów się jednak troszkę nudził i pewnie sporo dingował, a tak po prostu został dawcą free damage'u. Wyjechał, przyjął strzał, zniknął i teraz już może pójść do garażu i może następna walka i, i następne losowanie będzie dla niego łaskawsze. W tym absolutnie mu szczęście nie dopisało. Zrobiło się trzy do dwóch, tam sto dwadzieścia jeden dzielnie broni lewej strony i też przy okazji ostrzeliwuje miasto, więc zbił bardzo ładnie esetkę. Zobaczcie, wyjeżdża Maus i uwaga, uwaga, będę znowu o tym mówił. Tada! Bum! Nie ma Mausa! <laughs> tysiąc pięćset czterdzieści cztery. I właśnie teraz do, to, do czego zmierzałem, czyli czekamy na komentarz Mausa. Uwaga, uwaga, Maus teraz dzielnie klika po klawiaturze z <laughs> What the fuck, one shot, one thousand five hundred damage. No właśnie, Maus nie bardzo wierzy w taką, w taki rozwój wypadków. Przy okazji zauważcie, zrobiło się sześć do dwóch. Jinete się dziwi i mówi mu, żeby nauczył się troszkę więcej o czołgach i <laughs> mówi mu, że następnym razem nie powinien do niego strzelać. Wtedy pewnie Jinete by mu odpuścił. I teraz zobaczcie na to, to jest bardzo ważna rzecz. Jest siedem do trzech. Walka wydaje się już no, ustabilizowana, tak. Jest przewaga w czołgach już spora, aż cztery. I teraz patrzcie na to, po kolei. Jest siedem cztery. Tamta nasza sto dwadzieścia jeden się jeszcze trzyma. Jest siedem do pięciu. Tutaj stoi druga sto dwadzieścia jeden. Bardzo dobrze skitrana, więc jej nie ruszymy. Tam powoli po prawej stronie czołgi się przepychają. Spadł nasz M sto trzy, więc też ten, który miał to gorsze losowanie dzisiaj. Jinete teraz będzie próbował uzbić tego obiekta sto czterdzieści. Wyjeżdża, ale niestety on się dzielnie kryje za tym bunkrem. Jest osiem do pięciu, więc ładnie udało się E pięć zbić obiekta dwieście sześćdziesiąt osiem. Ale to jeszcze nie koniec. Ta walka jeszcze Tak jak przez chwilę się wydawała zupełnie opanowana i pod kontrolą, tak, uwierzcie mi, właśnie, zrobiło się osiem do sześciu, spadł po lewej stronie sto dwadzieścia jeden, spadła, spadł teraz obiekt dwa sześć osiem, zrobiło się osiem do siedmiu już, lewa strona zdechła, więc praktycznie nie mamy żadnej obrony po stronie tej zielonej. E, oni mają no, dwa e, medy, zrobiło się osiem do ośmiu w tej chwili, osiem do dziewięciu, artyleria zbija e, esetkę i robi się coraz gorzej. E, teraz artyleria zbija, fo-, e, zbija fosza, więc zrobiło się osiem do dziesięciu i ze stanu praktycznie już takiego spokojnego i opanowanego nagle mamy stan już mocno podbramkowy, bowiem zostały nam trzy czołgi i dwie artylerie. Teraz sto dwadzieścia jeden rozpędziła się i jedzie po arty, więc można domyślać się, że za chwilę te artylerie spadną, bo są zostawione same sobie, nikt do nich nie wraca, nikt nie chce im pomóc, no nie ma tu też za bardzo czołgów, które mogłyby teraz się szybko odwrócić i e, je uratować, więc walka w tej chwili będzie się toczyć w mieście. E, I poczekajcie chwilę, niech tutaj ona się pojawi. E, teraz Jinete próbuje wyświecić tam ten czołg, zobaczyć, czy coś e, się pojawi przed celownikiem. Właśnie w tej chwili ten med sto dwadzieścia jeden dojeżdża do pierwszej artylerii. Zaraz, o właśnie, w tym momencie jest komunikat o tym, że G W E sto spadło. Teraz jest obiekt dwa sześć osiem. Zobaczcie teraz yy, bardzo, bardzo ładny strzał za tysiąc siedemset siedemdziesiąt cztery. Zwróćcie uwagę, że na tych kilka strzałów, które Jinete oddał, średnia damage'u to jest tysiąc czterysta osiemnaście, więc potwornie wysoki damage. E, oczywiście on teraz będzie topnieć, bowiem będzie trzeba liczyć się z tym, że trzeba będzie dobijać czołgi na bardzo małej liczbie H P. E, teraz spadła Jadzia E sto, obiekt dwa sześć osiem no okrążony, zajechany, więc tutaj niewiele e, mógł poradzić, dobity za sto siedemdziesiąt sześć, od razu spadła średnia damage'u o około dwieście pięćdziesiąt punktów i sto dwadzieścia jeden dobija T dziewięćdziesiąt dwa, a obiekt dwa sześć osiem dobija obiekt T dwa sześć osiem i proszę bardzo, ze stanu, tak jak tam było przed chwilą siedem trzy albo osiem do czterech, tak mamy teraz dziesięć do czternastu, więc Jinete został sam, ma pięćdziesiąt sześć procent H P przeciwko trzem czołgom i dwóm artyleriom. Mapa jest półmiejsko, półotwarta, ale tutaj arty dobrze wycelowane. Mogą nawet zrobić dużą krzywdę, jeśli Jinete będzie się tam gdzieś między budynkami chował. Wyświecony obiekt dwa sześć osiem, który próbuje bardzo nieporadnie się obracać. Jinete wyjeżdża, chwilę celuje i rozbija go. Zostały, zostali czterej przeciwnicy. E, dwa medy dziesiątego i dziewiątego tieru oraz dwie artylerie. Teraz Jinete czeka, bo domyśla się, że artyleria może być skierowana właśnie na wyjazd tutaj za tego domku. Zaświecił się teraz, nie widzę, e, właśnie ta, ta, ta sto dwadzieścia jeden, przepraszam.
E, I teraz, i teraz, o, bardzo mądry ruch, żeby ja, szczerze mówiąc, tutaj trochę się zdziwiłem, bo sam pewnie bym po prostu pojechał na, na urra do przodu, żeby tylko dobić ten, ten czołg, a Jinete bardzo dobrze podjechał, zatrzymał się, spojrzał, czy nic tam się aby na niego nie czai. I teraz pokazuje tak jakby przeciwnikom, że on będzie jechał z jednej strony i jak znikną, to wyjeżdża z drugiej, aby mieć jednak tę przewagę położenia i, i zaskoczenia. I teraz zobaczcie na to, zaskoczony właśnie na T dwa jeden, zupełnie w innym miejscu lufa, w inne miejsce lufa skierowana. Teraz jeszcze zdinguje od sto czterdzieści, no jednak to, ten czołg ma mniejsze szanse z nim. Bardzo ładnie objechał tego T sto dwadzieścia jeden, bowiem tamten w ogóle w innym kierunku patrzył, także opłaciła się taka e, troszkę gra na czas, ale przy okazji e, na objazd. Teraz znowu podobna taktyka, czyli y, niby wyjazd do przodu, ale jednak cofnięcie się i wyczekanie przeciwnika, który miałby wyjechać zza rogu. Jednak on już na takie zabawy nie poszedł, trzeba będzie go szukać w tych budynkach. Oczywiście wciąż pamiętając o obecności dwóch artylerii, które mogą tutaj sporo namieszać, bowiem no, G W bardzo mobilny nie jest, ale jest T dziewięć dwa, który jest całkiem szybki. Zaświecony obiekt, ale bez próby trafienia go, bo trzeba by jednak cały czołg obrócić. I kolejne zachowanie, o którym ja sam muszę pamiętać. Przecież Jinete się świecił, więc teraz gdyby wyjechał dokładnie przez tę alejkę, to mógłby od arty dostać, plus właśnie znowu robi to samo, czyli utwierdza przeciwnika w przekonaniu, że pojedzie prosto, a tak naprawdę do ostatniej chwili jedzie, potem się zatrzymuje, cofa i zawraca i pojedzie tam, gdzie przed chwilą pewnie stał. Przez co przeciwnik prawdopodobnie będzie zaskoczony, bo spodziewać się go będzie gdzie indziej, a Jinete wyjedzie w, z innego kierunku. Próba dalej wyszukania obiekta sto czterdzieści jest zaświecony, próbuje teraz się salwować ucieczką, odpowiada y, dobrze ogniem, ale strzał y, z, no, z tego pocisku hash, y, dobity czołg za dwadzieścia sześć, no, strzał bardzo skromny, y, ale no jednak czołg ubity, już jest specjalista, zostały dwie artylerie, artylerie oraz cztery minuty dwadzieścia sekund do końca. Artyleria, zobaczcie, strzeliła, także polują na niego. I e, tutaj obiekt dwa sześć osiem mm, sugeruje, że jedna z artylerii jest na A jeden. No, jest to sugestia prawdopodobnie poprawna i, i dobra, i odpowiednia, no ale jednak wyjazd na dwie takie arty na środku szczerego pola może się zakończyć bardzo niedobrze, więc trzeba tutaj trochę zagrać taktycznie. Podpowiada, żeby najpierw przeszukać las na dole, bo może właśnie tam stać jedna z art, a druga stać gdzieś pod koniec mapy.
Jak najbardziej jest to kolejna poprawna sugestia. Tutaj gracz w dwa sześć osiem jest obeznany z tematem, więc można się go posłuchać. Sprawdził Jinete, że najwyraźniej tam w lasku przy kapie nikogo nie ma. Trzeba teraz wyświecić całą tę alejkę jeden, raczej A. Jest zaświecony G W. Trzeba teraz szybko go zbić, żeby nie zdążył przecelować T dziewięć dwa. Artyleria strzela z przyłożenia. Jinete jeszcze szybko się wycofuje po, po tym strzale, że właśnie tamta arta nie trafiła. Chyba wciąż na przeładowaniu, bo, bo nie widać żadnego wybuchu. I teraz pojedynek, o, jest wybuch, czyli arta jednak próbuje i sądzi, że ten czołg właśnie stoi tuż za górką. No i teraz rozwiązanie wydaje się bardzo poprawne. Zjechać, jest jedna artyleria, ona, żeby cokolwiek zrobić, no to albo musi blindować, a strzela tam pewnie raz na trzydzieści parę albo czterdzieści wręcz sekund, więc szansa, że trafi dokładnie w nas, jest niewielka. Kap jest wielki naprawdę jak boisko piłkarskie. Czołg się na nim mieści, e, zobaczcie jak, no ile tutaj miejsca jeszcze ma, ile jest potencjalnych innych punktów, w którym ten czołg może stać. Więc szansa na to, że artyleria zdekapuje jakimś fartownym blindshotem, jest bardzo niewielka. E, Jinete teraz wybiera inny, e, inne miejsce, czyli tuż, pod, tuż przy kółku kapa, sądząc, że arta będzie właśnie celować bardziej w środek. Artyleria właśnie, o dziwo, strzela tuż przy linii, co może znaczyć, że ma pomysł, że właśnie ten czołg może przy linii stać. Jinete chyba teraz troszkę spanikował, a nie, zobaczcie, to było jednak bardzo rozsądne. Pokazał, że łamie drzewo, czyli że się wycofuje, żeby arta myślała, że ucieka właśnie jakby w głąb tego kapa, a on podjechał w miejsce jeszcze bardziej tak jakby pod górką i jeszcze bardziej e, przy krawędzi. Obiekt dwa sześć osiem sugeruje podjedź w miejsce, w które wcześniej pocisk uderzył. Mało kto uderza w, w, w ten sam punkt artylerią, szuka w różnych miejscach. I stwierdza dalej, że artyleria dwa razy nie trafi w to samo miejsce. I to jest właśnie <laughs> dowód na to, że e, miał rację. Miał naprawdę niesamowitą rację. Faktem jest, że to nie był direct hit, tylko trafienie od odłamków, ale jednak no, artyleria trafiła idealnie, zbiła ten kap, mocno go postraszyła. No i teraz Jinete żali się, że jest tylu właśnie szczęściarzy i jednocześnie nubów, że przecież na tak wielkim kapie potrafi trafić właśnie w czołg. No tutaj przyznaję, to nie było moim zdaniem szczęście, to było jednak sporo umiejętności artylerzysty, który wiedział, gdzie czołgu szukać. Ja szczerze mówiąc bym szukał go zupełnie gdzie indziej i bym tę walkę przegrał z założenia, bo bym celował pewnie bardziej po środku albo w okolicy tego śmietnika. Zostały czterdzieści pięć sekund. Jinete teraz wyjeżdża na środek, żeby tę artę upolować, bo, bo wie, że nie może pozwolić sobie teraz na przyjęcie nawet nie bezpośredniego strzału.
E, tamten obiekt dwa sześć osiem narzeka, że powinien był Jinete zostać na miejscu właśnie, w które ta arta pierwsza trafiła. Wyświecony obiekt, zauważcie. Teraz no, nieudany mocno strzał, nie wiem, czy on trochę spanikował, czy ten celownik mu się tam rozjechał, ale no nie bardzo nieudany strzał. Jest w takim zagłębieniu ten T dziewięć dwa. Widać mu tylko kawałek wieży, zostało, zobaczcie, dziesięć sekund do końca walki. Obiekt teraz, yy, przepraszam, T dziewięć dwa w przód, w tył, w przód, tył, cztery, trzy, w przód, w tył, w przód, w tył, strzał, dwie, jedna, koniec czasu. <laughs> Zapraszam do podsumowania. Mam nadzieję, że pierwsza walka z tej nowej serii Wam się podobała. Tak jak mówiłem, medali jest kilka. Pewnie już rozpoznajecie, czyli Radley Walters, specjalista, snajper i Kołobanow. Dlatego chciałem pokazać, no ten czołg okazał się właśnie takim czołgiem, jak ja to nazywam, czołgiem ostatniej szansy. dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt pięć expa z kontem premium, ale bez mnożników. osiemdziesiąt tysięcy kredytów i zobaczcie wynik drużynowy. Tutaj niestety się nie popisał członek Plutonu, no e, gdzie, o jest tutaj. osiem dwa sześć damage'u na T pięć siedem Heavy, no to nie jest dobry wynik. Zaś tutaj mamy siedem tysięcy czterysta sześćdziesiąt dziewięć na tym czołgu, no naprawdę bardzo ładnie. Tutaj też nasza Jadzia ładnie, bo ponad pięć tysięcy, obiekt dwa sześć osiem ponad trzy, także drużyna zagrała bardzo poprawnie. Po drugiej stronie najwięcej właśnie ta artyleria, bo aż trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt pięć, dwa kile i osiemdziesiąt punktów dekapu, za co prawdopodobnie dostał obrońcę, chociaż chyba nie, nie wiem. Chyba tak, bo ma dużo, dość dużo doświadczenia, więc pewnie dostał obrońcę za to. No tutaj sam przy-, przyklaskuję i, i podziwiam tego artylerzystę, bo zagrał bardzo fajny mecz. Co jeszcze? dziesięć strzałów tylko, <laughs> dziesięć trafionych bezpośrednio i dziesięć z penetracją, za łącznie siedem i prawie pół tysiąca, czyli wychodzi prawie siedemset pięćdziesiąt punktów obrażeń na strzał, no ale tam widzieliście, były te hity po tysiąc siedemset dwa razy, e, i tam tysiąc pięćset, potencjalnych przyjętych tysiąc pięćset siedemdziesiąt i na tablicy expa tysiąc pięćset siedemdziesiąt siedem. Dobra, to byłoby na tyle z pierwszego filmiku nowej serii. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to szczególnie właśnie zachęcam do wysłania powtórek na adres podany w opisie. Ja już szykuję dla Was kolejne powtórki. Przekonacie się, kto będzie, ale myślę, że część osób tego gracza, część z, z osób tego gracza zna, więc tym bardziej powtórka powinna być ciekawa. Dobra, dzięki, do zobaczenia, cześć.